Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii D I Y i chciałabym Wam zaproponować, jak zrobić stroik ze świeczkami dekoracyjnymi. Także bardzo serdecznie zapraszam Was do oglądania. Będziemy potrzebować plaster drewna. Właśnie tutaj taki przygotowałam cienki plaster drewna. Właśnie specjalnie na tę okazję chciałam Wam pokazać, jak można wykorzystać drewniane elementy do zbudowania takiego ekologicznego stroika. Stroika świątecznego, stroika jesiennego, stroika dekoracyjnego. Także inwencja twórcza już należy do Was, jak wykorzystacie ten pomysł, na jakie okazje, także zapraszam serdecznie do oglądania. Potrzebujemy również takie tea lighty, małe takie świeczki, dziesięć sztuk, pistolet z klejem na gorąco. Chciałabym, jeżeli mamy już taki kawałek drewna, to warto jest po prostu coś z nim zrobić, to znaczy przyłożyć elementy. Ja sobie tak go wyobraziłam i chciałam Wam pokazać właśnie taki pomysł. To są właśnie kawałki na przykład drewna, bo są różne możliwości. Na przykład tu jest większy, tu jest mniejszy, cięty, także tu postawimy ten większy dla równowagi, tutaj mniejszy. Ok. Teraz w kolejności, w następnej kolejności będę chciała po prostu yy, zrobić yy, świecznik, czyli przybijam gwoździk. Jeden gwoździk na przykład, yy, na przykład drugi. Będę je przyklejała. W chwili klej jest naprawdę mocno rozgrzany. Słuchajcie, to będzie bardzo, bardzo oryginalny stroik. Jak chcemy, gdzie chcemy te drewienka umieścić, to już wybór należy do nas. Uważam, że można dodać spokojnie kawałek jarzębiny czerwonej, która przepięknie będzie wyglądała właśnie w tym stroiku. Z jednej strony.
Jarzębina nada takiego charakteru, to mam, jest naprawdę przepiękny. To jest w wersji właśnie takiej naturalnej, naturalnej, także świecznik w formie stroika na drewnie z dużą ilością drewna, szyszek i stilajtami. Tak się prezentuje. Przepiękna, naturalna dekoracja. I to jest wersja taka bez lakieru. Natomiast ja teraz chciałabym Wam pokazać wersję lakierowaną, bo myśl, wydaje mi się, że też będzie również ciekawa. Wydaje mi się, że taka dekoracja nabiera większego charakteru i jest bardziej ładna. Także dobra. Słuchajcie, wygląda w ten sposób. Jednak z lakierem bardziej efektowniej, bardziej ładniej, także, także tak się prezentuje. Także słuchajcie, pokażę Wam w takiej wersji lakierowanej, bo wygląda przepięknie. I jednak warto lakierować owoce, suszone szyszki, suszoną jarzębinę. Także tak wygląda gotowy i skończony stroik. Także uwierzcie mi, że wygląda w, w rzeczywistości jeszcze piękniej niż pewnie na filmie, ponieważ kolor jest taki miedziano-chromowany, właśnie taki, taki dokładnie jak na tym opakowaniu i przepięknie właśnie prezentuje. Słuchajcie, subskrybujcie koniecznie kanał, łapkujcie. Pozdrawiam Was serdecznie, no i czekam na Wasze wiadomości.